Ja sądzę, że problematyka przenoszenia, czy jak kto woli, transferu pomysłów do praktyki jest taką, powiedziałbym, rzeczą, procesem, który u nas nie do końca jeszcze we właściwy sposób jest realizowany i sądzę, że tego typu spotkanie, konferencja, prezentacja i tych referatów, a także te warsztaty, które są realizowane, sądzę, że pozwala na wypracowanie pewnych propozycji podejścia do niełatwych problemów. Tym bardziej, że przedstawiane problemy przez praktyków z jednej strony, dyrektorów instytucji naukowo-badawczych jednocześnie pokazują, że tak naprawdę można mieć pomysły, można je wymyślać, można je wprowadzać do praktyki, natomiast efekty, w szczególności na samym dole, kiedy one mają trafić do ostatecznego odbiorca, nie zawsze są takie, jakie byśmy oczekiwali. Mimo najlepszych parametrów tych propozycji produktów, wymagają jednak one przede wszystkim tego podejścia marketingowego. Podejścia marketingowego w tym przypadku rozumianego przede wszystkim jako wartość, wartość oferowaną klient, klientowi. Dlatego tutaj to forum poprzez prezentację naprawdę całego spektrum nie tylko poglądów, ale przede wszystkim przypadków, które w polskiej gospodarce się zdarzyły, czy są w chwili obecnej realizowane, pomagają jednak w praktyce wdrażać kolejne tutaj rozwiązania. I, i ja sądzę, że, że to jest taka unikalna, powiedziałbym, konferencja poświęcona właśnie marketingowi badań naukowych i oczywiście badań rozwojowych w Polsce, bo tak naprawdę nie spotkałem się z tego typu propozycjami spotkań.